Cześć, witajcie ludzie, z tej strony Raflixo, to jest kolejny odcinek z House Flippera. Witam was w dzisiejszym dniu, którym jest poniedziałek i my idziemy do... Niech będzie Pinnacle. Oho, co tu się dzieje? Yy, tak, dobra. Czas zamykać. Witam, panie Pisy. Może to być dla pana nowa informacja, ale pod naszym dachem prowadzimy jedynie Muzeum Dra- Dorwalnictwa w Pinnacle. Niestety niedługo się to zmieni, mnie i żonie przybyło obowiązków, a i odwiedzających jest coraz mniej. Chcąc, nie chcąc, zdecydowaliśmy się zamknąć muzeum. W jego miejscu chcemy urządzić salon z prawdziwego zdarzenia i potrzebujemy pomocy przy sprzątaniu całości i wymianie mebli. Jest tam też mała łazienka dla gości do przerobienia na pralnię. Słyszałem, że pomoże, że możemy na panu polegać w tego typu sprawie. Pamiątki rodziny spakujemy przed pana przyjazdem. Proszę pamiętać, żeby je rozpakować, gdy nowe meble będą już poustawione. Pozdrawiam, Woodrow Foster. Okej, mordo. Robi się zlecenie, będzie sprzątanie salonu i z łazienki robienie pralni. Okej. Let's go. Boże. Hmm. Odcinek poniedziałkowy, w niedzielę odcinków robić nie będę. Pff, to będzie, niedziela to będzie ten jedyny dzień, w którym będę sobie odpoczywał lekko. Chociaż nie od czego to jest. No chociaż odpoczywanie. Nie mówię co dużo, co ja robię normalnie prze, przed nagrywaniem lub po. Jest dużo spraw, od których trzeba odpoczywać. I ludzi. Ale dobra, mniejsza z tym. I tak napiszę. Czyli niedzielę, w niedzielę zawsze będę pisał plany na tydzień. W niedzielę trzeba to zapamiętać. Wczoraj, czyli jeżeli dzisiaj to dla was będzie poniedziałek, dla mnie jest niedziela, to wczoraj odcinka nie było i nie będzie już nagrywanych. Dobra, musiałem chwilę poczekać. Aż się jeszcze wszystko załaduje, tu nic nie musimy zrobić. Okej, to przepraszam, już wyłażę. Dobra, dobra, dobra. Mam lepszy pomysł, weźmy po prostu kliknijmy o taką. A, sprzedaj, przepraszam. Okej. Mój błąd.
Dobra, wbijamy do środka. I co my tu mamy? Te meble na pewno do sprzedania, to też. Tutaj coś tam do sprzedania? Nie. O nie, ja wiem co ty. Dobra. Jeszcze przypomniałem. Dobra. Ja będzie cały trzeba, kurde, wszystko, dużo rzeczy kupować będzie teraz trzeba. Ale my spamujemy jak na razie lewy przycisk myszki. Lekko go spamuję jak taki popoprany człowiek, popoprany, ale czasem lepiej być popopranym niż normalnym. I zaje fajnie utknąłem tu. A jednak nie. Ale ja, no, nawet to zepsuli teraz widzę. W jedynce przynajmniej było jakieś, nie wiem, niszczenie. Już wiecie, było. Drzwi się nowe stawiało, to przynajmniej trzeba było młotkiem ścianę rozwalać, żeby w ogóle wejść. Albo postawić te drzwi do końca, tu nie, tu tylko wystarczy kliknąć. Łe. Z.
Hello, glad I managed to catch you.
Siema, siema, mordo, co tam?
Your work is going well, I hope. I forgot to mention that we also want the old living room redone. You see, that small room served as our home office as well. Both me and Jill, my wife, have paperwork to do from time to time, and we could use a proper space for it.
Mhm.
Though, I wish we didn't have to close the museum at all.
Chociaż wolałbym, żebyśmy musieli zamykać muzeum.
Thank you. I really appreciate doing business with reliable people, especially with so many fishy characters taking over this town.
Dzięki. Zwłaszcza, że w mieście zaczęło dochodzić do głosu jakieś leszcze. O, a zapytamy.
Ah, it's just a joke. I'm not a big fan of the fishing industry. Pinnacle is what it is thanks to the hard work of our lumberjacks.
A, takie leszcze.
My father was one of them, and so was his father.
I tyle z brudów, dobra.
But these days, you only hear about the fishermen. Our history is slowly getting erased.
Nasze dziedzictwo powoli znika, ja będę pamiętał.
It's very nice of you to care. That's rare these days. But I guess now you might have more pressing matters to attend to, like covering the last signs of my family's legacy.
O, tu są śmietniki, dobra.
Just kidding. And thank you for your hard work.
Dobra, ja już wiem, jak ja to zrobię teraz. Dawajcie mi te śmieci. Jest jeden.
No i żem przesadził lekko chyba. Nawet nie lekko. Mogę wyjść oknem? E, szkoda. Dobra, zaraz wrócimy z powrotem do domu. Pierw tylko powyrzucajmy resztę śmieci, które tutaj sobie oknem wyrzuciłem, żeby było mi łatwiej biegać tutaj, nie, żeby było łatwiej wyrzucić, niż biegać z domu tutaj do domu z powrotem i tak w kółko i w kółko. Dobra, tutaj jeszcze umyjmy plamę na podłodze i na ścianach. Tutaj dwójeczka, tu jeszcze sprzedajmy. Te drzwi też. A lampka. Lampka. I zgubiłem. Dobra. Sprzedajemy całą toaletę. Umywalka, lustro i mydło. I patrzcie, teraz na przykład tak, jak w jedynce zawsze się mordowałem z tym, że będzie jak to, no pranie. Pralkę montować będzie trzeba tak na te sposoby, jakie tam były, to tu patrzcie, dupa i kamieni kupa. No ja zepsuli to. Dobra, niech będzie tak, nie wiem jak, ale niech tak będzie. Dobra, do widzenia. Toaleta zakończona, teraz idziemy tutaj. Raz. Fotel je, nie, sofa, kanapa jest. Fotel też już jest. Dywan. Dwa stoliki. No. Sofa jest. Nie, no dobra. Brawo. Dziękuję. Dobra, tak, tak. Dywan. Dwa stoliki.
Dobra, telewizor już też dajemy. I to jest krzywe jak skurczybyk. Że przecież jak tu przyszedł, by przyszedł jakiś fachowiec, to on by tylko mógł się zapytać: panie, kto panu to tak spierniczył? Ale dobra tam. Ważne jest to, że robota będzie skończona. No teraz to, żebym tu dowalił. Męczarnię. Czas zacząć. Wszystko o różnych zwierzętach tu będzie. Oj, drwal. Prawdziwy drwal. Skór... Syn jakich mało. Zegarek niech będzie tam. A tu mamy co? Topory. Weźmy to wszystko takie, takie. A, okej, podpaliłem i zgasiłem. Okej, co to? O, to nie tyle. Gdzie tu jeszcze musimy iść? Tu korytarz. Yy, koło drzwi. Mhm, mhm, I like it. Dobra, drzwi są. Ej, nic. Jeszcze tu się przychodziłem po tych innych pokojach. Wszystko. A. Yy, dwójka. Wszystko posprzedawać. Oprócz tych. Tu, tu. Tu też. I co teraz tylko wystarczy pokupować rzeczy. Czyli tak, biureczko. Jest. Dowolony fotel. Myszkę, kolory, wszystko gra dobiera.
Dobra. Tutaj to, no byle jak już tu kładziemy. Ale to już akurat poprawimy tam, gdzie powinno być tego miejsce. Czyli tutaj. Dobra, i aparacik. Mhm. Dobra, półeczkę walnijmy na przykład, nie wiem, powiedzmy tutaj. Tutaj za nami walniemy zegarek. I kosz na śmieci w rogu. I tak właśnie kończymy to. siedem i pół tysiąca, okej. Kurde, ładna cena w sumie. Ale dobra. My już zakończymy ten odcinek. Nie chcę robić. Po prostu odcinki z House Flippera będą po jednej misji. Mogłem zrobić zawsze teraz drugą zacząć, ale mi się nie za bardzo tak jakby chce to już robić, więc ja już po prostu dziękuję za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia w kolejnym już jutro z Far Cry'a, pojutrze z House Flippera, więc co? Cześć, pa, do
Underwater world.